Wrócę do strony Jamovi i klikniemy teraz Jamovi Desktop. Pobierzemy nie wersję aktualną, tylko taką stabilną, czyli 2.6.26. Zmiany w tych wersjach nie są bardzo szybkie, więc nie trzeba się obawiać, że to, co Państwo się nauczą dla tej wersji, będzie nieaktualne dla kolejnej. To raczej nam nie grozi. Te zmiany są z zachowaniem zgodności z poprzednimi wersjami. Jamovi nie jest bardzo duże, to znaczy zajmuje 300, plik instalacyjny Jamovi zajmuje 340 MB. To jak na dzisiejsze standardy to jest dość małe. Plik instalacyjny został pobrany. Przejdę do katalogu i uruchomimy. Musiałem dwa razy wpisać hasło do kontroli działań użytkownika. Klikam Install. No i znowu czekamy. Wpierw pliki są rozpakowywane, potem są instalowane te programy, które są wymagane do instalacji, a potem będzie instalowany właściwy program. Wreszcie możemy kliknąć Finish i zobaczmy, czy udało się zainstalować. Tak jest. Jamovi jest uruchamiane. Za chwilę sobie przypnę do paska zadań, ponieważ będziemy teraz tego cały czas używać, więc wygodniej będzie mieć szybki dostęp. Ale niech uruchomi się zasadniczy program Jamovi.
Ok, i proszę zobaczyć, widzimy dokładnie ten sam interfejs, który widzieliśmy na stronie. No ale jeżeli otworzymy menu, to możemy, tak jak poprzednio, wczytać.